Dzisiaj na spokojnie przyjrzymy się ASICS GEL-KAYANO 32, czyli najnowszej wersji tego flagowca ze stabilizacją od japońskiego producenta. Jakie zmiany względem poprzednika, co nowego, jeśli chodzi o zastosowane technologie, no i jak sprawdza się na treningu amatora, czyli osoby takiej jak ja, zobaczycie w tej recenzji oraz podczas treningu, który nagraliśmy wczoraj. Witam Was serdecznie i zapraszam Was na testy tego oto ASICS GEL-KAYANO 32, czyli najnowszego modelu flagowca ze stajni ASICSa. Co będę mógł o nim powiedzieć? Zobaczymy. Zapraszam Was na krótką przebieżkę, a potem na rytmy. Powiem Wam bezpośrednio po treningu, jak się but sprawdzał na mojej stopie, jakie mam odczucia, a później porównamy go z poprzednikiem, no i zweryfikujemy, czy faktycznie jest tak bardzo stabilizujący, jak obiecuje producent. Jak widać, jestem już po treningu, 27 stopni i co mogę powiedzieć? Na pewno but nie przeszkadza w takiej temperatury, to jest duży plus. Na pewno jest komfortowo i na pewno osoby, które wracają do biegania po kontuzji lub osoby, które mają problemy z nadmierną pronacją, docenią jego amortyzację i jego przede wszystkim wyraźną stabilność. A teraz zapraszam Was na technologiczną recenzję. ASICS GEL-KAYANO to klasyka stabilizacji. To but idealny dla osób, które mają problemy z pronacją i nadpronacją, czyli mają tendencję do tego, że stopa zapada im się do środka podczas biegu. Dla amatorów, którzy szukają komfortowego buta na codzienne treningi, spokojne rozbiegania i maratony, to jest naprawdę spoko opcja. Ale też dla wszystkich, którzy chcą po prostu mieć pewność, że ich stopa pracuje bezpiecznie przez cały trening. Dla mnie, jako dla osoby, która zmagała się jakiś czas temu z kontuzją, taki but też jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ od razu mam wsparcie w postaci buta, który wyprowadza moje wszystkie błędy, jakie mogą napotkać mnie na trasie. Zacznijmy od takich największych zmian, które zostały zastosowane w tym modelu względem poprzednika, czyli modelu Kayano 31. Przede wszystkim jest to drop. W tamtym mieliśmy 10 mm, w tym mamy 8. Przypomnę, że drop to jest różnica wysokości pianki z tyłu pod piętą oraz pod palcami. W tym przypadku, w tym modelu mamy 2 mm więcej pianki pod palcami, przez co ten drop nam się zmniejszył. Oczywiście mniejszy drop to też jest automatyczny wpływ na technikę biegu. Stopa się troszeczkę płynniej przetacza, mięśnie łydki są bardziej zaangażowane w cały proces biegowy, zatem jest to but troszeczkę bardziej dynamiczny niż ten poprzednik, natomiast w takim odczuciu nie jest to jakaś wielka rewolucja, bo ASICS GEL-Kayano 32 to nie jest but wyścigowy, to jest but, który ma pomóc nam biegać płynniej i w przypadku, kiedy mamy jakieś problemy z techniką biegu, ma to wyprowadzać. Druga kluczowa zmiana to oczywiście pianka. Tak naprawdę to to samo, ale w udoskonalonej wersji. W Kayano 32 mamy zastosowaną lżejszą wersję FF Blast Plus Eco. To nadal bardzo miękka, sprężysta pianka, ale w tej odsłonie udało się zredukować masę buta o kilka gramów. Do tego pod piętą znajdziemy dobrze znaną już technologię PureGel, która skutecznie tłumi pierwsze uderzenia o podłoże. W odczuciach but jest miękki, ale nie jest rozlazły. Śmiem więc nawet twierdzić, że jest też dosyć taki sztywny. Nie jest to oczywiście król sztywności i twardości, natomiast nie jest to but, podczas którego się zapadam, że tak powiem, w dół. Moja waga 84 kg to też nie jest jakby waga najmniejsza, więc automatycznie mogę powiedzieć, że ten but jest na pewno dla osób, które ważą to 80, 80 kilka czy 90 kg, a nawet na zagranicznych forach czytałem, że osoby z wagą powyżej 100 kg znajdą w tym bucie dobrego kompana biegowego. Stabilizacja w tym bucie to jest jego znak rozpoznawczy, wszystko za sprawą technologii 4D Guidance System. To technologia, która ma pomagać nam w naprawie naszych wszystkich błędów. Jeśli biegniemy na pełnym wypoczęciu, to oczywiście but spełnia swoją podstawową rolę. Ale jeśli biegniemy długie wybieganie, półmaraton lub maraton i jesteśmy zmęczeni i już nasz organizm płata nam figle, to ta technologia ma jedno proste zadanie: wyciągnąć nas z opresji. Czyli jeśli mamy jakieś braki, nogi nam wpadają do środka, kolana się koślawią, wszystko jest źle, to ta technologia, przynajmniej tak obiecuje producent, ma zapewnić to, że ten bieg będzie płynny i jak najbardziej bezpieczny dla naszego organizmu. Więc tak zastosowana technologia, która ma wpływać na naszą stabilizację, pokazuje, że to bieganie nowoczesne, które mamy teraz, wchodzi na zupełnie inny poziom. Osoby, które biegały w poprzedniku, czyli w wersji 31, wypowiadały się o tym bucie w samych superlatywach, między innymi Darek, który testował go w zeszłym roku, oraz Łukasz z naszej redakcji, więc ich recenzję też możecie przeczytać. Czwarta zmiana względem poprzednika to cholewka. Między innymi fakt, że została ona utkana z jednej tkaniny i ma ona być bardziej przewiewna. Testowałem tego buta w różnych warunkach pogodowych, mając go na testach ponad miesiąc. W tym okresie przejściowym, majowo-czerwcowym, gdy było różnie, ale temperatura była 10, 12, 15 stopni, było mi w nim ok. Natomiast choćby wczoraj było 27 stopni i to gorąco też pokazywało, że but nie zaparza mi mojej stopy, więc jest to na pewno bardzo przyjemny materiał i komfortowy. Tutaj nie ma się do czego doczepić. Kolejnym tematem jest język. Jest on cieńszy i bardziej elastyczny i jest połączony jakby z cholewką buta, przez co dopasowuje się do stopy niczym skarpeta, otula tego buta i jest To bardzo komfortowe. To, na co trzeba uważać, że przy mocnym zasznurowaniu można czuć te sznurówki, natomiast but jest wyposażony na języku w takie specjalne poduszeczki, które mają nas od tego chronić, więc no, technologia znana na najwyższym możliwym poziomie, więc naprawdę nie ma się do czego doczepić. But jest lżejszy od swojego poprzednika, waży on 300 gram, poprzednik ważył w tym samym rozmiarze 305. To całkiem dobry wynik jak na but stabilizujący z taką dawką amortyzacji i z tak obszerną pianką. Podeszwa zewnętrzna, czyli coś, co zyskało przez lata w ASICSie grono swoich faworytów, to podeszwa wykonana z mieszanki AHR Plus i Hybrid ASICS Grip. Zapewnia to doskonałą przyczepność zarówno na suchym, jak i mokrym asfalcie, więc nie musicie się martwić o poślizgnięcia. Każdy, kto biegał w ASICSach, wie, że ta podeszwa po prostu spełnia swoje zadanie. Jak o trwałości? No ciężko powiedzieć, no bo w tym bucie zrobiłem kilkanaście treningów i jeszcze nie widać na nim aż tak znacznych śladów zużytkowania. Natomiast nie ma co się martwić, że będzie nam się ocierała tutaj pianka czy cokolwiek innego, no przynajmniej nie przy mojej technice, ale wiadomo, że każdy z Was może biegać inaczej, więc jeśli będziemy spadać bardzo na krawędź, to może gdzieś pewnie w tym momencie się coś zacznie uszczerbywać, natomiast to jest już szukanie igły w stogu siana i problemu takiego na siłę. Podsumowując, ASICS GEL-Kayano 32 to zaktualizowana wersja, powiedzmy po takim lekkim faceliftingu względem poprzednika. Najważniejsze rzeczy, które zaszły, no to jest zmiana dropu, odchudzenie tego buta i wprowadzenie udoskonalonej siateczki i udoskonalonej wersji 4D Guidance System, która odpowiada za stabilizację. But jest naprawdę komfortowy, biega się w nim przyjemnie, ciężko jest się doszukać problemu. Zatem jeśli wcieliłbym się w rolę biegacza, który poszukuje buta, to mogę odpowiedzieć tak. Jeśli jesteś amatorem, który biega 2 czy 3 razy w tygodniu i twój kilometraż nie przewyższa 20 km tygodniowo, czyli jesteś osobą na początku, to jest to tak naprawdę but do wszystkiego, bo tobie nic więcej nie jest dzisiaj potrzebne. Jeśli jesteś osobą, która biega już zaawansowanie i zna się na robocie, to na pewno ten but jest dobrym kompanem na twoje długie wybiegania, jest butem, który pomoże ci odciążyć twoje mięśnie po ciężkim tygodniu. Nie jest to na pewno but wyścigowy, natomiast jeśli aspirujesz w swój debiut półmaratoński, maratoński albo spokojną dyszkę, czy nawet piątkę i masz zamiar biec po swoje, to tak naprawdę niczego więcej nie potrzeba. Większych grzechów nie pamiętam, but spisał się bardzo dobrze. Jeśli chodzi o cenę tego buta, no to w dniu nagrywania recenzji, czyli mamy połowę czerwca, but kosztuje 899 na stronie producenta. Jak na ten segment butów jest to cena ok, porównywalna z innymi markami, więc jeśli ktoś by się miał zapytać, czy warto wydać tyle pieniędzy na takiego buta, to powiem tyle, że jeśli ma to być wasz jeden, jedyny but, to warto, jeśli ma być to drugi but, to również warto, bo szukając u innych producentów będziemy mieli Podobną półkę cenową. Każdy, kto lubi Asicsa i go w jakiś sposób faworyzuje lub go wybiera, no to już jest przekonany. Zatem recenzja zdana. But mi pomaga wyjść z kontuzji, więc polecam.